Siema, z tej strony R Z. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijali pucharki, ale jest to pierwszy odcinek z wbijania czterdziestu tysięcy pucharków. Już jestem dosłownie na ostatniej prostej, brakuje mi tylko tysiąca pucharków. I chcę to wbić do końca tego miesiąca. Nagrywam to dziesiątego listopada. No, ja chcę zdążyć do trzydziestego listopada. Więc no mam nadzieję, że mi się to uda. Ale no brakuje tylko tysiąc pucharków, więc już to jest ostatnia prosta. Więc no lecimy wbijać, no bo trzeba to wbić jednak to czterdzieści tysięcy. Trzeba zdobyć tego legendarnego Stardropa i oczywiście sobie to wszystko na odcinku otworzymy, ale no nie na tym, bo tysiąca pucharków nie wbiję tak w pół godziny niestety. No ale mam nadzieję, że coś tam powbijamy. Nie za dużo, ale coś tam może się powbija. Miejmy nadzieję. Dobra, już pierwszego gola mamy. To jest ważne. Więc lecimy po kolejnego, no. Dobra, tam się tłuką. Dobra. Dobra. Coś tam pozadawałem. Dwie osoby pokonałem. Czemu ona jest zła? Yy... Dobra. Nie wiem, dacie radę strzelić, czy nie? Dobra, git. Super. No to super. Mam nadzieję, że uda mi się strzelić. No, ostatnia prosta, no. Jest! Nas tak idealnie przyciągnął, że go idealnie do piłki przyciągnął. No, no i git. No i kolejne dziewięć pucharków. Więc lecimy po kolejne. Dzisiaj mam zamiar wbić może trzydzieści dziewięć dwieście, chociaż wątpię, że to się uda. Chociaż trzydzieści dziewięć sto. Tak myślę, bo więcej to może być ciężko troszkę. No więc no. Dobra, lecimy, lecimy. Pa, pum! Co? I, i, what the hell? W idealnym momencie mnie dosłownie zamroziło. Dobra, ci już nie żyją. Fajnie, fajnie. O, ta jeszcze żyje. Max.
Co? Co? Zrobiłem też duży błąd. Ale ja na siebie nie będę zwalał, to nie ja, to ja tego nie, ja nic nie zrobił. To nie ja, to, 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 to nie, nie. No to super. Ja pierdzielę. No tragedia, no. Ja. No i minus cztery. Super. Super. Yy, może teraz zagrajmy Stu. Yy, dobra, innych gadżetów nie mam, to nie mam co wybierać. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. I w sumie jaki oni skład mają, jacy, jaki my mamy. Yy, no, też mam Stu. Pewnie lepszego. Mniej ulepszonego, ale pewnie lepszego. Bo jestem słaby. No to super. Ech. Matko jedyna, z kim ja gram? Z kim ja gram? Z kim ja gram? O ty. Nie no, ja nie mam szans, jak na mnie dwójka idzie, to co, co ja mam niby zrobić? Tym bardziej, że ta małpa jeszcze ataków unika. Małpojad mały. No to. Ech. No tak, jeszcze nam rozwal te murki, tak, no. Nie no. Fajną drużynę mam, no to... To muszę przyznać. No tak, jeszcze na mnie skocz, ty małpojadzie, ty, no. Super. Eee, ta, ta moja dru... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie no, co ja robię? Co to jest? <laughs> Eee, nie, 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 nie. Chyba zaraz pójdę faktycznie grać tą Maisie, bo coś za dobre na tą mapę. Pciu! Pciu, pciu, pciu.
No to super. No podaj no. Kaszojadzie ty. Nie no, tak blisko już miałem wycelowane w tą bramkę. Jakby się... Nie. Jakbym miał mieć sekundy więcej. Ale on miał. Ja cię krącę. Nie, no to, to co ty robisz? Nie. Zamiast mi podać, abym szybko tym ultem strzelił, to ten idzie se spacerkiem. Nie no, ci te randomy mnie czasami naprawdę rozwalają. Nie wiem, no i idę grać, może coś z tego będzie, może nie, zaraz zobaczymy se. Eee, to jest jedna wielka tragedia ogólnie. Coś mi się wydaje, że tego za szybko nie wbiję. Matko, komu się chciało tyle pieniędzy wydać na tego skina? Bo mi się wydaje, że to jest ten, ten orgi-, no chyba to jest ten oryginalny, bo ma to serce, no to... Ja nie wiem... Jeśli ja, ja nie wiem, jak można wydać prawie pięćset złotych na coś takiego. Bo to kosztuje gdzieś tyle, bo trzeba te wszystkie stardropy kupić, a one nie są tanie. Ja, ja sam to liczyłem, to wyszło mi około... No dużo tych gemów, no dużo, no. No dużo. Tam bodajże dwa i pół tysiąca albo trzy tysiące nawet, więc ja nie wiem, komu się, komu się chce tyle pieniędzy wydać. No chyba, że ktoś tyle nazbierał, no ale ja w to wątpię. Dobra, nie wiem po co ja, nie wiem co ja w ogóle zrobiłem, nie wiem co ja w ogóle robię. Nie wiem w ogóle jak ja, od kiedy... Ja nigdy nie wiedziałem, że ja wbiję w ogóle czterdzieści tysięcy. O, no to... No tak... No tak blisko, no tak... Nie no, nie, nie idzie, nie idzie, nie idzie. No Frankiem nie zagram zbytnio, bo jest słaby. Ale zawsze można no spróbować. No można. A w ogóle czemu ja gram ciągle na piłce? Jest coś mroczne przejście, to jest coś takiego. To tutaj mogę sobie wziąć na przykład Max. Gdzie jest Max? Myślę, że będzie w miarę git. Zobaczymy. Zaraz w sumie. Mm, no to super. Nie no, Edgara mają jeszcze tego, mają yy, Daryla, mamy jakiegoś marnego Dynamike'a. Super. Ała. O, ty jeszcze mnie nie... Dobra, wykrakałem. Nieważne. Yy... Tu będzie pewnie gdzieś Daryl. No. Yy... Yy... Eee.
Nie, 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 nie. <laughs> Mm, to zbytnio dobrze nie wygląda. I nie będzie. Dawno też odcinka nie było. I chyba nie będzie, jak patrzę, jak nam idzie. To za szybko go też nie będzie. O matko jedyna, jaki power dostałem. Nitro. Dobra. Żeby teraz tylko nie zginąć. Bo wiem, że ten Dynamike se nie poradzi. Ja wiem, jak on grał. Ała. Co ja muszę... Mam... Ty jeszcze żyjesz? What the hell? Jest! Chociaż ta jedna runda na tym nokaucie wygrana. Chociaż ta jedna honorowa. Jak Daryla się pokona, jest już git. A chociaż chyba lepiej tą Piperkę najpierw pokonać, bo ona wcale taka fajna to też nie jest. Yy, dobra. Ea. No dlaczego? Dlaczego? Nerwica mnie, powiem, bierze. Nerwica. Eee, nie wiem, czym ja mam w ogóle grać. Nie wiem. Mm, o, może Willow. Ostatnio coś fajnie mi się nią grało. Na tą tabelę proszę nie patrzeć, wiem, jestem słaby. To nieważne. Ale wcześniej mi lepiej poszło. Mm, mecz ogrodowy. <laughs> Nie wiem, już się nie chcę grać. W ogóle już ta ostatnia prosta do tych czterdziestu tysięcy to jest taka męka, że hej. Ale pamiętam jedno, jedną bardzo ważną rzecz. Jak... O, czekaj, czekaj, trzeba ją podłapać, moment. Ups. Dobra, gini. Nie, nie. sześć H P. Nie, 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 nie. What the hell? <laughs> No nie, ulta zmarnowałem, no. Ty może tym Mortiskiem, jak, wbi, jak, jak zdobędę ulta, to może z nim troszkę pogram. Bo szelką to ja zbytnio dobry nie jestem. A Mortiskiem coś tam nieco potrafię. W sumie tym zwykłym atakiem to za dużo to nie zrobię, ale... Brawo! Tylko... Co to było?
Nie. <laughs> Co wy robicie? Nie no, te, ten Mortis był dosłownie jakiś głupi. Zamiast wejść do tej bramki z tą piłką, to on po prostu strzela ultem i jeszcze nie trafia w ogóle w bramkę. Jakby przeciwnik obronił to jeszcze, ale nie trafił w bramkę, no to... No to super. Ja! <laughs> Nienawidzę tych randomów! Mi się odechciewa grać przez te randomy. <laughs> Powiedzcie mi, co wy jeszcze zrobicie? Ja się poddaję. Ja się z tymi baranami poddaję. Nie no, jeszcze... Muszę do ciebie podać. Zdechnij. Nie idzie. Nie idzie. I nie da rady. Ym... Spróbuję tą Bibi. Wróćmy. Czy ona coś poradzi? Nie wiem. I wątpię, ale to pominę. Yy... To jest jedna wielka tragedia. Powiem tyle. To jest jedna wielka tragedia. Nie wiem, ja nie mam... Nie, ja po prostu się poddaję. Ja się po prostu poddaję. Nie, nie, myślałem, że już boty, ale oczywiście nie. Miały być boty, a jest jak jest. I nigdy tego już nie będzie też. Ratunku, ratunku, a. Dobra, tutaj mam nitro. Ten, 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 au. Ratunku! Proszę to, że ja chcę jeszcze na blisko. Nie no, jest to jakiś upośledzony. Brawo! Au, au. Uuu. Nie no, czemu ja w to weszłem? Mnie to najbardziej ciekawi, czemu ja w to weszłem? Hm. Nie no, mnie nawet Spike porobi. Ja jestem jakiś... Nie wiem. Co ja robię? Nie wiem sam. Pam, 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 pam. Nie wiem, nie wiem sam.
Nie no! Znów dostałem z tej główki gu durnej. Nerwica mnie. Tak, a szczerze, i tak już mi wszystko jedno. No dobrze, git. Super. Ja nie miałem przypadkowo ulta. Co? Czy mi się coś pokićklalo? No teraz mam. Au. Podaj, podaj. Dzięki. O, no to super. Wii, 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 wii. Jest! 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 Mamy to, mamy to, ło, po, po, po. Mamy tu, mamy tu, mamy, mamy, mamy tu, mamy tu. Uhuhuhu. Bum. Bum, bum. Taś mi, mnie tą piłkę odpaliłem się teraz. O ty, ma hiperkę. Ja pierdzielę. Coś ty to zrobił. Tak, jeszcze tam podaj. No. Tak. Chociaż tyle. Eee, Spajkuś. Bez takich numerów. U! Co jest? Ty, no skubany. No skubany dobry jest. No, aż mu dam łapeczkę. No. Wykazał się co nieco. A teraz trzeba, no, odrobić te pucharki. Eee, <laughs> no nie. Co my tutaj mamy? Pa, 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 pa. Max, Willow i Daryl. Hmm. Tak, jeszcze powiedz, że się ani jeden nie rusza, to chyba oszaleję. No tak, ja w nikogo. Ja dopiero na końcu meczu się odpalam. Oczywiście żartuję, ale... No ale żeby było, to... No to wiadomo. Matko, co ja robię? Ym... No wiadomo jak jest. Jak se bańkę jedną naładuję, to jest już potem w miarę git. Ale Max. <sighs> Super.
Nie no, <laughs> nienawidzę randomów po prostu. Dla mnie największym bólem jest to, że na rankedach jest coś takiego jak zgłoś. Ale tutaj już czegoś takiego nie ma. A powinno. Nawet tu powinno być to bardziej niż tak szczerze na rankedach, bo tutaj gracze tak trolują, że mnie już mało rozsadza. No, e, więc w tym odcinku to by było na tyle, więc nara.